Ogólnie się tak nie zapowietrzam, słuchaj mnie, słuchaj mnie.
Wiem jak ty, ale ja nie znam odpowiedzi na to pytanie na to pytanie.
<laughs> Nie no, rozdam te, ko- te choć cztery pięć kodów, przecież nie zbiednieje. I tak na wtryski muszę wydać z pięć tysięcy złotych. Bo taka prawda, widzowie, ile na wtryski wydać? Mi mechanik powiedział, że wtryski bardziej się opłaca kupić niż, niż zregenerować. Bo mi powiedział, że tak o, kupić wtryski i będziesz miał pewność sto procent, że będziesz ładnych parę lat jeździł. Mówi, jak zregenerujesz, to nie wiadomo, w jakim stanie one będą. I wiecie, dlatego ja tak, tak mi się wydaje, że te... Mówiłem Kamil, że te takie szarpanie to mogą być wtryski. I mi powiedział mechanik, że to wtryski raczej. A ty za to, co mnie kłamałeś? Wtryski.
No.
No, mówiłem, że tak będzie.
No też to mówię.
No. Oczywiście, ale resztą jest... No tak, no ale wiesz. No to zmazną te wtryski, no. Jakie są objawy? No tak o, na przykład pierwszy bieg.
Ruszasz? No, no.
Takie podszarpywanie. Drugi bieg, podszarpywanie i dopiero jak się samochód rozgrzeje, no to już tak... Yy, no już tak nie, nie rwie, nie?
No to już nie ma.
Ale na przykład drugi, trzeci bieg, mm, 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 jak jest zimny. Jak się rozgrzeje, to już tak nie ma. No i ogólnie śmierdzi trochę z, z wydechu trochę, czarny, taki siwy dym leci.
Siwy dym.
No, no to i mi mechanik powiedział, no to, że od wtrysków, nie? I czuję po prostu, wiecie, drugi, trzeci bieg, no i no niestety, no. Później głowica i głód, e, Ela, Ela Minka, czy Minka, teraz tak nie mów, nie kraść.
Ech.
Czy to prawda, że pchałeś grubego w pupcie? No tak, na pewno to jest prawda.
dziesięć złotych. Czy to prawda, co pisze na Twitterze?
No.
Że pchałeś grubego w pupcie, a Kamil patrzył i walił konia?
Be fresh, przestań.
Jeśli tak, to jeszcze z chorych jajasz spierdalaj od tych sutków.
Nie, to nieprawda, nie. Ale widzowie, właśnie, jak, może tu yy, więcej ludzi siedzi niż wiecie, co ja mam w głowie. Co myślicie o tych, sam, yy, czy regenerować wtryski, czy wasz, czekaj, jak to kurwa to samo hajek, tylko pod inną nazwą, no tam, no nieważne. Widzowie, jak myślicie, czy bardziej nowe wtryski kupić, czy nowe, czy te wtryski zregenerować? Bo ja wam powiem szczerze, że ja tam mechanikiem nie jestem, ale mi powiedział mechanik, że czasami lepiej y, kupić nowe wtryski niż zregenerować, dlatego że jest mała różnica w cenie, a masz pewność, że już wiecie, to posłuży wam na lata, niż coś wam tam je zregeneruje byle jak i wiecie, i za rok będzie od nowa to samo. Bo, wiadomo, eksperci na czacie się uaktywnią, ale no napiszcie szczerze, no kurde, przecież wiecie, my se, sami swoi są na czacie, nie muszę tego słuchać, ale przeczytam, jakie macie tak jakby, no nie, nie zezłomować, no to już bez przesady.
La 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 la. A ty co sądzisz, Karol?
O.
Regeneracja czy no?
Musiał zobaczyć, ile kosztuje regeneracja, ile kosztuje nowy.
Ile kosztuje jeden nowy? tysiąc pięćset.
Regeneracja, on mówił przy
tysiąc pięćset.
A regeneracja?
klatce
Dzie-, tam dziewięćset, tysiąc.
No od razu widzę, mówię, że jeden nowy tak z tysiąc pięćset kosztuje. No nie, na pewno się nie pozbędę Grata, bo jestem zakochany w tym aucie.
To jest pierwsze auto, które Adrian sprząta.
No, na pewno się nie pozbędę, bo skórki ładne, fajnie się wygodnie jedzie. Multime... Właśnie, to jest, to jest samochód, w którym, yy, w którym tak jakby multimedialnie mnie zadawala. Że nie używam samochodu, jak siedzę... Yy, co ja pierdolę. Nie używam telefonu, jak siedzę w samochodzie. To jest pierwszy samochód naprawdę taki multimedialny, że nie muszę brać telefonu do ręki, żeby wejść do samochodu. Mapę mam w samochodzie, muzykę mam w samochodzie, podcasty mam w samochodzie, wszystko mam w samochodzie, wiecie o co chodzi. Me- jest mega multimedialny, zajebiste nagłośnienie, Bose. Dlatego mi się me- mega podoba ten samochodzik. Kocham ten samochód. No ale to wiesz, pytam się was. W Passacie wygodniej, taniej? Nie, no nie wygodniej. Dla mnie jest ten samochód mega multimedialny, mega taki... No i mega też dla mnie jest wygodny, nie będę ukrywał. Bo mi się fajnie w nim wygodnie siedzi. A stara Mazda, no to dalej jest ten, na podwórku stoi, tylko trzeba ją zezłomować. <laughs> A to stara Mazda. O, mister Fani, Faryński też tak myśli, że, żeby tak zrobić. A smród ci nie przeszkadza, ale co, z wydechu? No śmierdzi trochę, ale tylko na początku jak odpalam śmierdzi, ale mi mechanik powiedział, że to właśnie przez te wtryskiwacze. Mam zegar, mam wszystko, kurde, widzowie, bo wy, wy wyolbrzymiacie, kurde, wy myślicie, że ja kupiłem jakiegoś grata. Wszystko jest naprawdę mega działa, tylko te wtryski, kurde... No. Po prostu te wtryski.
Proszę, jak się żyje, a to jadę. Sobie.
E.
Jeszcze opierdol dostałem od mechanika, że kupiłem klocki, czyli te, no wiadomo, hamulce klocki, od firmy MaxGear i powiedział, że to są najgorsze.
Mówiłem ci to.
Powiedział, że to jest najgorsze, ale słuchajcie, kupiłem klocki firmy Max, MaxGear, ja wam pokażę coś. Ale dobra, ja, ja podważę tą decyzję, bo ja lubię podważać.
Gir chyba się czyta.
I dobrze ci tak, masz klątwę Mazdy Cfelu z zakolami, no Jezu. Ja pewno. Jak mo można kogoś wyzywać za kupno samochodu, masz... No dobra, no nieważne.
Ci już z góry zakładają dwumasy, turbo.
Ale dobra widzowie, ja wam, ja wam poka pokażę widzowie, ja się lubię pokłócić, ja wam pokażę.
Nie.
Kupiłem klocki y, ma, y, marki MaxGear. A ty, Kamil, nie gadaj, że mówiłeś, bo nic nie powiedziałeś. Pokazywałem ci koszyk i nawet nie wspomniałeś słowem, żeby, żebyś to wyjebał.
Mówiłem ci, nie, bo, bo mi napisałeś, że będziesz zamawiał tanie części i że będzie żadnej średniej klasy.
No. Nie tanie, tylko średniej klasy. No.
I, no i dobra, a to nie jest średnia klasa i ci mówiłem o tym.
Jak? Przestań, Kamil, co ty za głupoty gadasz?
Ale Nie myśl.
Chciałaś oszczędzić, tak?
Patrzcie, widzę, kupiłem, o, takie klocki kupiłem. Ale ogólnie nie dałem za nie osiemdziesiąt dziewięć złotych, bo do mojej Mazdy one kosztowały tam ze sto pięćdziesiąt, ale, <laughs> ale nieważne. Kupiłem ogólnie klocki tej, tej firmy, MaxGear, nie? No i, i ja ogólnie ich nie wymieniałem u mechanika, tylko po prostu mechanik je przy, przyuważył, jak u mnie w bagażniku leżały odłogiem. <laughs> Ja mówiłem, no kupiłem je, bo opinie były takie, że solidne klocki i że w zastępstwie na przykład porównywalne z lepszymi firmami. I słuchajcie, i mechanik mi zjechał, mówi gówno, tandeta, chińszczyzna, że jedne z gorszych klocków. I słuchajcie, i specjalnie wlazłem, sprawdziłem na MaxGeara i dalej patrzę, na fora wchodzę, forum, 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 wpisałem, wpisałem Mazda, MaxGear i ludzie pisali, że jedne z najlepszych zamienników, jeśli chodzi o klocki. No i dalej ci mówię, no kurde, więc ja sam nie wiem, bo naprawdę wchodziłem na forum i pisali ludzie, że jeden z najlepszych zamienników. No nie wiem, ja się nie znam, nie jestem mechanikiem. Ale tak pisali ludzie na forum, ja czytałem forum, od razu podkreślam, czytałem forum, ludzie pisali, że jeden z najlepszych zamienników, że nie odczuwają różnicy między firmówkami, a między tymi MaxGearami. Nie, nie znam. <laughs> Co ty szmato? Czy to jedynie za pięć złotych wtryski, potem dwumasa, później turbo, pokaż ryj do kamery, cwelo. A, bo się przybliża, ma cały wzrok. Pierdol się. E. Każdy z części MaxGear to syf. No dobra, no to dlatego się was widzowie pytam. Przecież myślisz, że ja tak pierdolę sobie?
I tak pewnie.
Ale po co mam nowy silnik patrzeć?
Żeby kupić to nie. To są takie ala Nigery, nie?
Ale ja nawet tych klocków nie ubrałem, ja mam
Chyba.
No.
po prostu zakupione je.
Nie masz na dużo, tylko na
No szury. I opinion i...
Ale ja ich, jak, jak piszecie, że syf, to ich nawet nie ubiorę. Tam ja mogę jeszcze w ogóle odesłać je. Tylko tak się pytam z ciekawości.
osiemdziesiąt cztery?
No, może zwrot.
A.
A co?
Nie, no to w zeszłym, w zeszłym sezonie.
No może syf, może macie rację, nie?
Tak, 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 tak.
Ja mówię, ja, ja je mogę dalej odesłać, bo mam paragon, wszystko. Bo nawet miesiąc nie minął, ale tak się chciałem was zapytać.
A chyba pierwszy raz cię w nich widzę.
Mało nie widzisz.
Może faktycznie to jest syf.
A, tu jest ten pies pogrzebany, no.
Pogrzebany właśnie. No.
Skąd wiedziałeś? <laughs>
Ja wygnoję.
No.
Dobra, widzowie, idziemy z Bułą porozmawiać, bo od razu mnie tu gnoicie jak śmiecia najgorszego. Ja się tylko pytam was, kurde. Monek, pedale, jak masz trochę kasy, to nie baw się w żadnej regeneracji, jak w Golfie teraz tegowałem yy, malownicy, to bo się zjebali. No właśnie, zaraz powiem. To ty grałeś ostatnio na Tropical R P F M.
No i...
Nie, nie grałem, jo, ale ktoś się podszywał pewnie, także ja nie grałem na żadnym sampie, żadne R P. Dlatego ja też mówię, że... No.
A, bo utwory złożyć, wiesz?
No.
Coś wykorzystuję.
Nie, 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 ja tak jak mówię, ja raczej regenerował nie
Nie, no masz tylko otworzyć, wiesz.
Co masz puścić?
będę. Raczej kupię te nowe wtryski, tylko muszę najpierw y, do oceny dać, żeby zobaczyć, ile wtrysków jest chujowych, bo nie wiadomo, ile jest chujowych, po prostu.
Z oponki.
Bo zobaczymy, widzę, bo nie wiem, mi tylko mechanik powiedział, że te, te
Dobra, na razie.
Ej.
wtryskiwacze są już do wymiany, ale nie wiem ile, bo wiecie.
Chcesz mieć głowę normalnie? Chcesz mieć głowę normalnie?
Nie jestem mechanikiem, ciężko mi powiedzieć.
Młot. No.
Gnoje śmierdzące. Chuje. Ale ładnie się mnie jebiecie. Gnoje.
Dobrze tu latają.
Ale Kamil, też jesteś do jebania, ty nie myślisz, że ja tobie zapomniałem.
Co?
Kurde, że tyle, tyle rzeczy mechanicznych wiedziałem lepiej od ciebie, to się nie spodziewałem tego po tobie.
O czym?
No, już nie będę ci gadał tutaj. Już parę takich rzeczy było. Wy, już nie mówię jakiś wy, o, już nie mówię, Kamil, o takich wymianach żarówek czy coś. <laughs>
Ja ci powiedziałem, że mi się po prostu nie chce tego tam grzebać, bo
No.